Z jakimi dylematami mierzy się współczesna medycyna teraz, dziś?
Jest ich wiele. Jest ich wiele i one nie dotyczą tylko medycyny polskiej, one dotyczą medycyny na całym świecie. Uczestnicząc w kongresach, konferencjach międzynarodowych, naukowych, wdrożeniowych oraz w warsztatach, gdzie pokazujemy pewne rozwiązania kliniczne, jak je należy wdrożyć, jak z nich korzystać. Widzimy, że wszyscy mają pewne problemy, wszyscy poszukują nowych rozwiązań, tańszych z jednej strony, z drugiej strony bardziej efektywnych. Szukają rozwiązań pewnych systemowych, które by odnosiły się do dużych grup społecznych, do problemów, które udałoby się zdefiniować. A zatem dzisiaj, jeżeli ktoś mówi o medycynie, to cokolwiek by nie mówił, to nie jest to, nie można powiedzieć, że nie mówi prawdy i nie można mówić, że ma absolutną rację. My wszyscy ciągle poszukujemy na świecie rozwiązań, które by służyły człowiekowi. Człowiekowi, który jest, znajdując się, będąc w chorobie, czy będąc dotkniętym chorobą, jest zupełnie innym człowiekiem. Jest człowiekiem wymagającym, jest człowiekiem, który chce skorzystać ze wszystkich możliwych świadczeń, ze wszystkich możliwych najnowszych rozwiązań i chce wierzyć, że to, co mu oferujemy, jest sprawdzone, skuteczne, jest dobre, jest niezawodne. To tak jak łączenie wody z ogniem. Nie zawsze się to udaje, czasami powstaje dużo pary i powstaje mgła i nic nie widać, a czasami z tej mgły się wyłaniają konkretne kontury czegoś, co będzie służyło. Z tej dyskusji, która tu dzisiaj miała miejsce, kiedy wymienialiśmy swoje poglądy i spostrzeżenia dotyczące zagadnień, które sobie sami nakreśliliśmy, które zostały zadane przez osoby tu siedzące i osoby, które przysłały je wcześniej, wynika, że no, cały czas jesteśmy zaniepokojeni tym, czy innowacyjność wejdzie do medycyny, jak ona wchodzi, jak szybko możemy się spodziewać tych rozwiązań. Ale wiele odpowiedzi, które tutaj padły, to były odpowiedzi pozytywne. Tak, wiele ośrodków to są ośrodki, które wdrożyły nowe rozwiązania. Te rozwiązania sprawdzają się w codziennej praktyce klinicznej, służą konkretnym ludziom. To, że to nie jest powszechne, no trudno, no nie da się zrobić wszystkiego. Natomiast jeżeli bym mógł wyrazić swój osobisty pogląd, to w Polsce zmieniło się bardzo dużo. Wykonując operacje u pacjentów w różnych miejscach na świecie, gdzie jestem zapraszany, mogę powiedzieć, naprawdę polski pacjent, przynajmniej w obrębie mojej specjalności, ma prawo czuć się dobrze. Ma prawo czuć się, że jest mu oferowana usługa na bardzo wysokim, a często na najwyższym, trudnym do osiągnięcia poziomie dla innych osób w innych krajach, w tym w krajach Europy Zachodniej, Stanów Zjednoczonych nie oddzielając.